Witam was Sebek, Sebek! Tak, nie kto inny. Nie jakieś inne rzeczy. Tylko Sebek, Sebek w końcu po tylu dniach. No jednak musiałem się troszkę przygotować do szkoły, bo jak wiecie, już szkoła się rozpoczęła. Dla niektórych oczywiście. No i tym, co się szkoła rozpoczęła, wiadomo, nie mają zbytnio czasu, a ja musiałem się przyszykować, chodzić wszędzie po jakichś sklepach i po prostu nie miałem czasu, żeby po prostu dla was nagrywać. Yy, ale teraz już wracamy normalnie, będę po szkole normalnie przychodził. Yy, nagrywał, że dzisiaj skończyłem najpóźniej jak się da, czyli szesnastej. No i jest siedemnasta trzydzieści pięć, a więc sami widzicie. Nagrywam to dla was, to jest popołudniowy Sebek Sebek, bo przecież jaka inna seria, nie? Mam nadzieję, że to wszystko słyszeliście, jak nie, no to szkoda. Yy... No to co? Dzisiaj nie wiem właśnie, co mam wykombinować. Coś, coś wymyślę, na pewno coś wymyślę. Weźmy, weźmiemy w nowy turniej. Możemy zagrać coś takiego jak Puchar Anglii. U. Chociaż sam nie jestem pewnym. Nie jestem pewny, co będziemy na, tutaj kombinować. Chyba kariera pójdzie. Ale dobra, żegnam was Sebek Sebek. Dzisiaj jeden odcinek z kariery. Cześć!